No właśnie, co może być celem działań dywersyjnych w przyszłości? Moi drodzy, po pierwsze infrastruktura krytyczna o różnej charakterystyce, o liniowej, czyli wszelkiego rodzaju linie kolejowe, przesyłowe, gazowe, prądowe itd. Po drugie infrastruktura rozproszona, to mogą być na przykład ujęcia wody. Wreszcie jakaś inna krajowa czy lokalna infrastruktura krytyczna i chcę zwrócić uwagę na tą lokalną. Często jest tak i większość jest tak na przykład, że większość wodociągów nie jest infrastrukturą krytyczną formalnie, ale tych kilka tysięcy zakładów wodociągowych, kanalizacyjnych, one są lokalną infrastrukturą krytyczną. Je trzeba chronić niemalże tak samo. Zatem szczególny tutaj apel do gmin, wójtów, burmistrzów, prezydentów. Absolutnie trzeba budować tą odporność w tego typu organizacjach i zakładach. Wreszcie celem mogą być obiekty użyteczności publicznej, administracji publicznej, to mogą być urzędy, siedziby starostw, powiatów, gmin itd., itd. To się może niestety zdarzyć. Wreszcie zgromadzenia, imprezy masowe tam, gdzie mamy dużo osób, dużo ludzi. No i oczywiście cyberprzestrzeń i sfera informacyjna. To też musimy monitorować i reagować i budować tą ochronę ludności również w tej przestrzeni.